Trybunę naszego gospodarza, burmistrza Sandomierza, pana Jerzego Borowskiego.
Wasze Ekscelencje, przewielebne osoby duchowne, szanowne panie, szanowni panowie. Jako burmistrz Sandomierza pragnę wyrazić ogromną dumę i radość z faktu, iż właśnie w naszym królewskim mieście odbywają się ogólnopolskie obchody XVII Dnia Judaizmu w Kościele Katolickim w Polsce. To szczególne wyróżnienie i niezwykle ważny dla nas dzień. Jest mi niezmiernie miło, że przypadł mi w udziale zaszczyt powitania naszych szacownych gości. W imieniu organizatorów tego dnia, Jego Ekscelencji księdza biskupa Krzysztofa Nitkiewicza, biskupa sandomierskiego i swoim własnym. Gorąco witam w murach naszego sandomierskiego grodu dostojnych gości. Jego Ekscelencję ambasadora Izraela w Polsce, pana Zvi Ratnera z małżonką. Witam bardzo serdecznie naczelnego rabina Polski Michela Schudricha. Miło mi, że jest razem z nami wiceambasador Izraela, pan Nadav Eskar. Bardzo serdecznie pragnę powitać na sandomierskiej ziemi Jego Ekscelencję księdza biskupa Mieczysława Cisłę, przewodniczącego Komitetu do Spraw Dialogu z Judaizmem Konferencji Episkopatu Polski. Jego Ekscelencję biskupa Jacka Jezierskiego, wiceprzewodniczącego Rady Episkopatu Polski do spraw ekumenizmu oraz Jego Ekscelencję Bronisława Dębowskiego, biskupa seniora diecezji włocławskiej, członka Rady Konferencji Episkopatu Polski do spraw ekumenizmu.
Miło mi powitać tak liczne reprezentacje na sali księży. Witam księży reprezentujących episkopat, księży ekumenistów, księży naszej diecezji sandomierskiej z ich ekscelencjami, księdzem biskupem sandomierskim na czele oraz reprezentantów innych diecezji. Z radością witam wśród nas przedstawicieli świata nauki, którzy przybyli do Sandomierza, aby w formie wykładów lub uczestnictwa w panelu dyskusyjnym realizować program merytoryczny Dnia Judaizmu. Witam bardzo serdecznie pana profesora doktora habilitowanego Waldemara Kowalskiego z Instytutu Historii Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Panią profesor doktor habilitowaną Monikę Adamczyk-Garbowską z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Panią profesor Magdę Tete z Western University USA. Również serdecznie witam pana profesora doktora habilitowanego Jana Grosfelda z Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie. Witam serdecznie księdza profesora doktora habilitowanego Stanisława Napiórkowskiego, profesora Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego wraz z księdzem Sławomirem Pawłowskim, sekretarzem Rady Konferencji Episkopatu do spraw Ekumenizmu. Równie serdecznie witam panią Hannę Kosowską, autorkę prac otwieranej dziś wystawy Wypiski z niepamięci oraz prowadzącego dzisiejsze uroczystości pana Marcina Przeciszewskiego, prezesa Zarządu Krajowej Katolickiej Agencji Informacyjnej. Cieszy mnie niezmiernie, iż są obecni wśród nas przedstawiciele samorządu i administracji województwa świętokrzyskiego, powiatu oraz okolicznych gmin, w tym radnych miasta Sandomierza z panem przewodniczącym Marcelim Czerwińskim. Witam bardzo serdecznie. Gorąco witam przedstawicieli współorganizatorów oraz patronów medialnych, to jest dziennikarzy reprezentujących ogólnopolskie i lokalne media, młodzież szkół średnich i wszystkich drogich Państwa uczestników organizowanych w Sandomierzu ogólnopolskich obchodów 17 Dnia Judaizmu w Kościele Katolickim w Polsce, którego hasłem jest fragment zaczerpnięty z Księgi Wyjścia: Pan jest moją mocą, Jemu zawdzięczam moje ocalenie. Dzisiejsze centralne obchody są formą przygotowania do jubileuszu 50-lecia Deklaracji Soborowej, która zapoczątkowała w Kościele dialog z judaizmem. Niezwykle bogaty program obchodów w dniu dzisiejszym oraz program różnorodnych imprez i przedsięwzięć towarzyszących, które realizowaliśmy w dniach od 12 do 15 stycznia, uczynił z naszego miasta prawdziwą stolicę tegorocznego święta. Ogromny wpływ na dialog katolicko-żydowski miał błogosławiony Jan Paweł II, papież Polak, honorowy obywatel miasta Sandomierza. W dziejach naszego grodu ludzkość pochodzenia żydowskiego odgrywała ważną rolę. Dowodem na to jest fakt, iż król Kazimierz Wielki w roku 1364 przyznał licznej wówczas w Sandomierzu ludności żydowskiej przywilej opieki monarchii. A istnienie gminy żydowskiej w Sandomierzu znajduje potwierdzenie w dokumentach z 1367